Witamy Państwa z paryskiej świątyni futbolu, Parc des Princes.
Troszkę może być głośno. A to.
I zapraszamy na, miejmy nadzieję, kawałek futbolowego widowiska przez Wielkie W.
FIFA dwa tysiące dwadzieścia dwa.
Przy mikrofonach jak zwykle meldują się Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski.
Dokładnie.
Fani Ligi Francuskiej nie mogą, nie powinni przegapić kolejnego spotkania w tych rozgrywkach.
Ja to grać w to nie umiem w tą grę w ogóle.
Jacek, trybuny rozgrzane do czerwoności.
I pyk.
Myślę, że czeka nas tu naprawdę wspaniały mecz.
Kurde.
Ekscytacja kibiców na trybunach udziela się także i nam, więc nie możemy się już doczekać pierwszego gwizdka.
No ej.
I tym zdecydowanym wejściem odbiera mu teraz piłkę. Do Messiego. I próba strzału.
Proszę.
Po tej interwencji piłka nadal w grze.
Proszę. Kurczę.
No w końcu spokojnie łapie piłkę.
Ajajaj.
Tym razem bez trudu, ale ta interwencja sprzed chwili była czymś niesamowitym.
Spokojnie. Ja ci zaraz dam spokojnie.
Sam nie wiem, jak to obronił. Akcja toczyła się dalej, dopiero teraz
Mbappé będzie groźnie.
Dobrze.
I już mamy bramkę!
O!
Otwiera wynik spotkania. Teraz będzie już chyba tylko ciekawiej.
Łatwo, łatwo. Chyba muszę przyciszyć, dobra, jestem ponownie. Muszę, musimy tylko coś zmienić.
Otworzył nam się wynik. Jest jeden zero.
<laughs> To akurat był przypadek.
Inteligentnie w obronie teraz. Znowu zdołali przechwycić piłkę.
Biegnij.
Świetnie go teraz wypuścił.
Nie.
Czy z tego będzie gol?
I Bailando. Nie.
Dobra interwencja, ale zagrożenie jeszcze nie minęło.
Jezus, nie mogę.
Przesadził teraz siłą tego strzału.
No, przesadziłem, przesadziłem.
Piłka przechodzi ponad bramką.
chyba za bardzo się podpalił. Wystarczyłoby lżej, ale celniej.
Biegnij! Dobrze.
Piłka poza boiskiem po tym wejściu.
Dobrze.
Udana interwencja.
No zabierz tą piłkę, no ty kurde.
Dużo miejsca na skrzydle. Może zaatakować.
Biegnij.
Wrzutka w szesnastkę.
Wrzutka w szesnastkę.
No i przecina tę centrę.
Triki kurde jak z Afryki.
Wybija.
Dobrze. Pa, lewo, prawo, lewo, prawo, żartowałem. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj.
O, ładnie teraz minął w biegu obrońcę. Aj, no nie tak to miało wyglądać. Niedobre wybicie. Uwaga, świetne prostopadłe podanie.
Pa, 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 pa. Bum!
Mbappé może być niebezpiecznie.
Dobrze!
Bramka! Kolejna dzisiaj w wykonaniu tego zawodnika. Dla obrony rywali jest dzisiaj nie do zatrzymania.
Nie mogę. Łatwo. No, grałem, to jest taki meczyk roz...
Na razie dwa zero.
wiesz. Taki tak o. No, zawodowy to jest, to jest zawodowiec. To jest zawodowiec.
Dobry odbiór, ale piłka poza linią boczną.
No, dobry odbiór, dobry odbiór, dobry! Co ty grasz mi, parówo? Kurde.
O, chyba wpadnie!
Nie!
Że też tego nie strzelił.
Oj.
Wypracował sobie pozycję, doszedł do świetnej sytuacji.
Dobrze.
Teraz stworzył sobie szansę.
Niedobrze!
Uwaga!
Dobrze!
Niewiarygodne!
Jest!
Donnarumma! Nie ma bramki!
Dobrze! <laughs> Dlaczego ja biegnę tym?
Nuno Mendes. Teraz Neymar.
Moje parówo, o ty.
Będziemy teraz mieli wrzut z autu.
Ty kurde. No kur... Ale mnie ograł. Jestem zawodowiec. Pa, lewo, prawo, lewo, prawo, graj. Nie graj! Oj nie!
Świetny teraz dribbling, wciąż idzie na bramkę.
Nie!
Nie, nie tak, źle to teraz wybija.
Nie!
Wciąż może coś z tego być.
Nie! Nie! Nie!
Mamy obronę bramkarza, ale to jeszcze nie koniec.
<laughs> O kur...
Aj, błysnął teraz techniką.
Biegnij!
Co za popisowa parada bramkarska, tak jakby miał pod kontrolą każdy centymetr kwadratowy tego prostokąta między słupkami, poprzeczką a linią bramkową.
Biegnij! Biegnij! Biegnij!
To była całkiem niezła próba w dogodnej sytuacji, a jednak nie udało się.
Kurde, za mocno. Za mocno, ajaj.
Bardzo mocny strzał, szkoda tylko, że nieprecyzyjny.
Dobra, ty bądź tam cicho. Ja ciebie nie potrzebuję, ja potrzebuję pata. Pa, lewo, prawo, lewo, żartowałem. Dobrze, ale jestem triki z Afryki, nie?
Piłkę pod nogami ma Idrissa Gueye. Bramkarz bez najmniejszych problemów.
Rzucił się, no kurde. Biegnij, ty jesteś lepszy, te Perieria.
No i co teraz zrobi? Nie oddaje piłki.
Nie daje piłki Patera.
Teraz dogranie na dalszy słupek.
No to mu zabierze, dobrze.
Ale bramkarz wykazał się czujnością.
Pa, lewo, prawo.
Podręcznikowa wręcz interwencja.
Ojcz, to by mi sklik.
Messi.
Biegnij! Leć! Oj, ojcz.
Danilo.
Oj, oj, oj. No czemu ty stoisz?
Przesuwają się z piłką w strefie ofensywnej.
Patera!
Mogą zagrozić bramce rywala.
Mogą, ale tego nie zrobią, bo są tragiczni. Ha, auto, kurwa.
Piłka wraca do środka. Oj, mogą tego pudła potem żałować.
Dobrze!
To nie koniec meczu, ale z taką skutecznością nie będzie im łatwo odrobić dwubramkowej straty.
Pa, lewo, prawo, lewo, lewo, żartowałem. A, przepraszam. Ojcz. Pa, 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 pa.
Dobrze wyglądał ten atak. To mogło się udać, ale piłka została przejęta.
Żartowałem. Dobrze, ale ty jesteś dobry! Leć!
Szansa na błyskawiczny wypad pod bramkę rywala.
Leć!
Groźnie, trzeba wracać do obrony.
Wyszli z kontrą jak ta lala.
No co ty tak kurde kopać nie umiesz?
W oczach bramkarza było widać przerażenie.
I naprawdę niewiele zabrakło, byśmy mieli tu bramkę.
Leć. Dobrze. No i...
Neymar, sumienie rywala, jest teraz w swoim żywiole.
O! Ale ja pierdzielę, klikam cokolwiek.
Znajduje tam Kyliana Mbappé. Cudowne zachowanie w obronie.
Kurde. A, cudowne, cudowne to zrobisz, miał nie wiem co na twarzy.
Bramka wisiała w powietrzu.
Graj, no biegnij, parówo.
Musi to wykorzystać!
Nie musi, o!
Opłaciło się przycisnąć. Co teraz?
Co się tam odpierdziela?
Ale strzał zablokowany.
Pa, Neymar, Neymar!
Przerwał atak rywali.
Przerwała tak i do, dobrze zrobił, parówo.
Jest coraz bliżej pola karnego. Piłka zmierza teraz prosto w pole karne. Wybija, ale niedobrze.
Pa, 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 pa!
Przeciwnicy nadal mogą coś z tego zrobić.
Obrońcą, kurde, nie, nie wiem, czy to jest mój obrońca, chyba tak.
Neymar po skrzydle i może być groźnie. Neymar, szansa! No, chyba trafi!
Yes!
Gol, proszę Państwa, jest gol dla Paryża!
<coughs> Ła.
Jakże to wymyślili, no ale nie ma mowy o niespodziance. P S G lubi strzelać bramki.
W ogóle podałem tutaj i luta.
Spójrzmy jeszcze raz. Wydaje mi się, że nie było tutaj większych szans na udaną interwencję. Raczej trzeba winić obronę, że pozwoliła na strzał z takiej odległości.
Biegnij.
Rzadko widuje się tak ostre, tak jednostronne strzelanie już w pierwszej połowie.
Mbappé! Gwen! Neymar, o ty parówo.
No cóż, wynik wygląda jak wygląda, jakby już było pozamiatane.
No zabierz mu tą piłkę, co ty biegasz i umiesz. Dobrze! Patrz teraz, kurde, jakiś pierecio. Chodź tu.
Niewiele było przerw w grze, doliczona została więc tylko jedna minuta.
O, niewiele było przerw w grze. Patera! Leć, Hakimi! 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 Oj, nie tam. Dobrze, albo tam.
Danilo
Pa, pa, pa. Lewo, prawo. O, dobrze. Oj, kurwa. Ej, to było niechcący.
najspokojniej w świecie zatrzymuje tę piłkę.
No, najspokojniej w świecie.
Gwizdek sędziego.
Dobra. Kurde, kable to jakoś mi się plączą, nie wiem co się dzieje. Jest i Bailando. Patera.
Obie ekipy zamieniły się już stronami i zaczynamy teraz drugą połowę tego meczu.
O, leć. Dobrze. O! O!
Uwaga, czy teraz będzie okazja?
Eee, kurde, gol!
Gol! A to oznacza, że jesteśmy świadkami hat-tricka, szanowni państwo.
Gol!
Kapitalna dyspozycja i skuteczność, a przecież mecz jeszcze trwa.
Ej, to na P. To jest zawodowiec X D. Ale ja taki dobry, ja taki dobry jestem. Ja wiem, muszę na, człowie na człowieku zagrać, na ludzi muszę zagrać.
I po tej bramce jest cztery zero.
Mbappé!
Zabierz mu tą piłkę, co ja będę się męczył. Kurde, pa, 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 pa! O!
Mbappé teraz przy piłce.
Uuu.
Uderzenie, proszę!
O!
Co za gol, ależ przymierzył!
Ale gol!
Ależ uderzył, pokonuje bramkarza z dystansu.
<laughs> Bailando!
Realizator zapoznaje nas teraz z tym, jak ta bramka wyglądała z różnych ujęć. Z każdego zresztą wygląda dobrze.
Z różnych ujęć, ja ci zaraz dam, kurde, z różnych ujęć.
Powiększają przewagę, pięć do zera.
Jestem po prostu kotem w tą grę. Wcale nie, że jestem tragiczny i po prostu gram na jakieś boty. Nie. Pa. Pate. Oj.
Bez trudu radzi sobie z rywalem.
Ojcz.
Wysyła teraz ładną piłkę w szesnastkę.
Pa! O cię kurczę.
Niby niezła próba jednak ponad bramką. Ot, taka główka do statystyk.
Pa, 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 patera, patera.
Uwaga, strata może tu być kosztowna.
O! No biegnij!
Teraz okazja przed nim.
Oj.
I gol!
Oj, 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 oj.
O rany boskie, co tu się dzieje? Kibice sprawdzają wytrzymałość naszych bębenków.
Co tu się dzieje, no bez kitu.
Opłacało się spróbować tej akcji.
Tak, to patera. Pa, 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 pa.
Zasłużone gratulacje.
Lecę. Lewo, prawo, żartowałem.
Johan Cruyff patrzy na tę powtórkę w niebie i się uśmiecha.
To! O! O! O!
To była szkoła holenderskiego pressingu.
Ale świetna to była próba.
Aj, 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 aj. Ale to była świetna próba, no.
Piłka przelatuje tuż nad poprzeczką.
Tuż nad poprzeczką. Czemu tam? O!
Próba podania, ale był tam Idrissa Gueye. Przejmuje piłkę.
O! Nie, nie dobrze. Czemu ja się tak drę w ogóle, to nie wiem. Nie drę, ja się krzyczę, no tak. No ja krzyczę, no. Oj, oj, oj. Dobrze! Biegnij! Neymar! Neymar! Neymar!
Nuno Mendes.
Neymar! Oje, to, to jest jakiś zedaka. O. Ej.
Odebrana piłka po tym znakomitym ślizgu. Doskonałe wejście.
Odebrana piłka, ale jaki farciarz.
Sędzia liniowy sygnalizuje, że mamy out.
Co, co tu się dzieje w tym meczu?
A zatem będzie zmiana. Otwiera się teraz szansa dla kogoś z ławki rezerwowych. Świetnie zagrał, będzie groźnie. Dochodzi do piłki, jest groźnie. Groźnie było. Dobra interwencja.
<laughs>
To już ostatnie trzydzieści minut tego spotkania.
O! O nie! O nie! O kurde, mamy przypał.
Udało się utrzymać piłkę w boisku. Popatrzmy. Takie zagranie nie mogło zagrozić bramce.
Idę tam. No dobrze, pa, pa, pa. Kabashimi. Ło, pa, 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 pa. Dobrze.
Leo Messi.
Biegnij! Eee, oj, oj, nie dla ps. O ty, o, cię zaraz niszczę, nie?
Dobre przerwanie akcji rywala.
O ty paruwo.
Ależ teraz dobrze się ustawili. Czy mu się uda?
O kur...
Wyjaśniona sytuacja, dobra interwencja w bramce. Uspokaja teraz sytuację, mocno ściska piłkę w rękawicach. Przy pierwszym strzale było znacznie trudniej.
Nie mam pomysł.
Rzeczywiście była to interwencja wysokiej klasy po bardzo niebezpiecznym strzale. Teraz może wreszcie chwilę odetchnąć.
Presja na Donnarummę, nie może się pomylić Włoch.
P S G ma dziś piłkę zdecydowanie częściej niż rywale i wynik odzwierciedla ich dominujący. Ależ akcja, popatrzmy.
Aj, strzał w poprzeczkę, ale taki, że aż bramka się trzęsie.
Nie mogę, spojenie, to było no spojenie! Że aż bramka się trzęsie, no.
Piłka poszybowała z taką siłą, że dźwięk uderzenia rozległ się na całym stadionie.
Pa! Albo nie pa. Albo nie patrz, no bez kitu, kurcz.
Do końca meczu pozostało jeszcze dwadzieścia minut.
Czemu ty się kurde przewracasz?
Wciąż jest przy piłce.
Biegnij.
Czy zaryzykuje indywidualny rajd?
Biegnij!
Sędzia wskazuje na narożną chorągiewkę.
O. Nawet się tego nie spodziewałem, że tak może się stać.
Na luzie teraz broni Donnarumma. I mamy strzał!
Oj.
O, doskonała interwencja.
Oj.
Naprawdę nie każdy by dał radę.
Już pięć jeden, to Bailando. Kurczę, Katar.
Dośrodkowuje z rogu, dość głęboko. Zażegnane teraz niebezpieczeństwo, pewnie to wybili.
No kurde.
Nie patyczkuje się teraz, wybija piłkę.
Przecież on go pcha tam, to jest kurde karzeł jakiś, nie wiem co się tu dzieje.
Popatrzmy, bo może być teraz groźnie. Łatwo odbiera teraz piłkę przeciwnikowi.
Chodź. Tak, to patera. Lewo, prawo, lewo!
Podania w takim miejscu zawsze są groźne.
Kurde, wyrzucił. Wyrzucił to.
A zatem jest decyzja, będziemy mieli zmianę na boisku. Po to jest ławka.
Po to jest ławka. No po to jest ławka, no. No ale no po, po co innego? Żeby posiedzieć. Odpocząć. Dobra, ty, bo ja tu się rozgaduję, a tu muszę grać.
Nie utrzymali teraz piłki.
Pa. No, baja bo, baja ba, ba. O kur. I to nie było zbyt mądre.
Może dośrodkowywać? Nie, nie tak, źle to teraz wybija. Wciąż może coś z tego być. I teraz dobra okazja do kontry.
O ja pierdzielę.
Strata, przesadzili w tym kontrataku z optymizmem.
No ty parówo!
Bardzo dobrze teraz drybluje, nie daje sobie zabrać piłki.
Lecz.
No tak, oczywisty faul i sędzia dyktuje rzut wolny.
Szmat leży na podłodze.
Piłka z wolnego, posłana w szesnastkę. Świetne teraz przerwanie akcji, oddalenie zagrożenia.
Co ja kurde klikam, to się nie wiem.
I udana interwencja.
To patera. Biegnij ma o ty. Kurde.
Nie utrzymują się przy piłce. Zaczarował to. Doskonały zwód.
O! Chyba coś nie działa. Czemu się tak drę? A właśnie, zostawcie suba z dzwonem, lajka, komentarz.
Świetnie teraz posłał tę piłkę partnerowi na dobieg.
Każdy przypnę komentarz.
Strzela teraz. Faul, ale w niezbyt bezpiecznym miejscu.
Co nam się stało?
Będzie okazja dla rywali. Prosto w mur, zmarnowana okazja.
Co się nam stało? Co się stało?
Zablokowany ten strzał.
Lecz! Oj kurwa, mnie tak. Kurczę. Oj, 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 oj.
Ma trochę przestrzeni, może próbować wrzutki. Czy mu się uda? Blokuje uderzenie.
Kim ja jestem? Jestem tamtym.
Koniec spotkania. Paris Saint-Germain zgarnia dzisiaj komplet punktów.
Dziękuję za oglądanie.
Tak, pokazali dziś, że kiedy są w formie, to nikt nie ma tutaj nic do powiedzenia.
Zostawcie suba z dzwonem, lajka, komentarz. Trzymajcie się do następnego.
Zasłużone, wysokie zwycięstwo.